Bum, cześć, siemanko, z tej strony Pajki, witam was w kolejnym odcinku z Thunder Island. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a dziś przed wami domek, który zbudowałem, mój domek oczywiście, który zbudowałem na Thunder Island i wygląda on następująco, możecie go śmiało odwiedzać, no nie możecie nic wrzucić, no siłą rzeczy, bo, bo, bo nie możecie e, wyrzucać itemów na działkach, ale domeczek powstał, jest ciut większy niż zakładały wymiary, ale na szczęście udało się go jakoś również dobudować poza działeczką, także wygląda on magnifique. Został już oceniony przez też Rezigiora, także zaraz wam pokażę, jaka jest jego ocena. Mój domek prezentuje się w taki oto sposób, jak widzicie nie jest on małych rozmiarów. Starałem się, żeby klimatem jednak wpasował się w styl średniowieczny. Jeżeli chcecie, żebym zrobił poradnik z tego domku, jak go zbudować, no to mo- mogę wam pokazać. Mogę, ale za odpowiednią ilość łapeczek, także jak myślę, że jak wbijecie tak z pięćset, między pięćset a tysiąc, chociaż wolałbym tysiąc łapeczek w górę, no nie no, pięćset wbijecie, kurde, dobra, siedemset pięćdziesiąt łapeczek w górę i robimy ten domeczek na poradniku, jak go zbudować, także bez problemu wam wszystko pokażę co i jak. Mam też tu, widzicie, jakiegoś sąsiada, co też starał się w stylu średniowiecznym zrobić, tylko tutaj bardziej takie, wiecie, klimaty arabskie i tak dalej, takie, wiecie, pustynne i tak dalej, no a tam niestety, ale ktoś zbudował willę modern i to też niezbyt urodziwą. Niemniej jednak, no liczę, że jednak ten ktoś się poprawi tam, także ziomeczku, weź, weź to, zrób coś takiego średniowiecznego, bo jednak wiesz, to serwer R P G, nie? E, ale tego. Wracając, e, mój domeczek wygląda w miarę spoko, wszystkim się mniej lub bardziej podoba. Zaraz wam pokażę, jaką ocenkę wystawił tutaj Rezigioro i pokażę wam wewnątrz. osiem na dziesięć. Rezi. Czemu tak mało? No, ale Rezi był, odwiedził, ocenił, na strumku u niego też. Wewnątrz wygląda to następująco. Góra nie jest udekorowana, bo nie miałem na to czasu. U dołu mam farmę krów. Wiem, że wybijaliście z łuku, dlatego jest już to obudowane szkłem i nie powybijacie. Enchanting. Tam niżej jeszcze będą farmy i tak dalej, ale na razie nie mam na to czasu, żeby się tym zająć. Eee, bo ogólnie nie mam czasu tak za bardzo nawet na nagrywki i się spinam, żeby wszystko to nagrywać. Ma kilka pięter ten domeczek, nie jest jakiś wielki, ale to wiadomo, możecie sobie go zawsze powiększyć wedle rozmiarów. Ja go budowałem na trybie survival, także bez żadnych pomocników, bez żadnych flya, bez... znaczy miałem pomoc od swojej gildii, bo gildia pomagała mi z materiałami, jak mi czegoś brakowało, to szybko lecieli pozbierać.
Ale ogólnie wszystko budowałem sam i nawet dach budowałem tak, że zbudowałem po prostu platformę z dirta i, i zbudowałem wszystko, także no. Z góry tutaj widoczek mamy w miarę spoko, z samego czubka naszej budowli. To wygląda spoko, to wygląda niespoko i, i na tym poprzestańmy, <laughs> bo tu nie ma co dalej tego. Także co, ja bym się przeszedł dzisiaj do Tropiciela i zaczął misję od Tropiciela, bo tych misji jeszcze nie zacząłem robić. Specjalnie czekałem, żeby mieć co nagrywać z Thunder Island i dzisiaj udamy się do Tropiciela na... E, na co? Na nowe misje, a w ogóle się przywitamy z czatem. Siemaneczko, pozdrówcie i te. A my lecimy sobie, o, <laughs> już cały czat leci. E, a my sobie lecimy na główną wyspę, czyli Thunder Island. Lecimy i lecimy do Tropiciela, także widzimy się już przy Tropicielu. Ok, dotarliśmy sobie do Tropiciela. Jak widzimy, migają nad, nad nim questy, także cóż, trzeba rozpocząć tego questa.
Witaj, nieznajomy wędrowcze, jestem łowcą, łowcą potworów. Przybywam tu po prośbie burmistrza, na wieść o szerzącej się zarazie na ekspowiskach. Od lat pasjonuję się tymi obrzydliwymi bestiami, ale to, co zostało mi opisane, przechodzi ludzkie pojęcie. Niewątpliwie jednak wniesie to cenną wiedzę do tworzonego przeze mnie bestiariusza. Myślę, że na pewno przyda on się w przyszłości innym łowcom. Sam nie wybrałem się jeszcze w tamte strony, ale mam tu kilka spraw, które muszę jeszcze załatwić. Może zechciałbyś mi pomóc? Idź na patrol i przynieś mi cenne informacje o każdej z wylęgarni potworów na ekspowisku. Niemniej jednak mam nadzieję, że zombie gigant, o którym tyle słyszałem, to tylko legenda.
A, nie, no to fajnie, czyli ja mam iść na ekspowiska, później na pajęcze drzewo, robacza jaskinia, tylny cmentarz, co? Pole wiedźm i ostateczna jaskinia. Przecież ja do ostatecznej jaskini nigdy jeszcze nie dotarłem. No ale nic, dobra. Czyli jak musimy to wszystko zrobić, to musimy pierw polecieć sobie do domu, zabrać ze sobą potiony, żeby było nam łatwiej. No i dopiero wtedy możemy udać się na ekspowisko, gdzie, gdzie po prostu damy radę pokonać te wszystkie potwory. Ale kurczaki pieczone, powiem wam szczerze, że no... Miksturę skoku mam, miksturę odporności na ogień to, nie, mi się, to mi się nie przyda. Mikstura regeneracji. Hmm. Szybkość dwa, to mi się na pewno przyda, żeby przejść przez to wszystko. Mikstura regeneracji dwa, na ile ona jest? Na dwadzieścia dwie sekundy. Hmm, hmm, hmm. Kurczaki, powiem wam szczerze, siła dwójka na pewno nam się przyda. Z jedna. No i regenerację normalną weźmiemy jeszcze ze sobą. I myślę, że to powinno nam pomóc dotrzeć we wszystkie zakamarki ekspowiska, także cóż, ruszajmy. Ale powiem wam szczerze, że kurde no, ja na tym ekspowisku niespecjalnie daleko zachodziłem.
A tutaj mamy przejść aż do samego końca. Nie wiem, na ile mi się to uda, na ile nie. E, no ale dobra. Brama ekspowiska, czyli tutaj. Czyli ja muszę po prostu dojść tam. Dobra, to może nie będzie tak źle. Może nie będzie tak tragicznie, widzowie. Aczkolwiek, e, no wszystko może się wydarzyć tutaj na ekspowisku. Są tutaj bardzo silne potwory. E, jedne mniej, drugie bardziej. Musimy dotrzeć na sam koniec w ogóle mapy. To jest, jest w ogóle moim zdaniem totalnie unreal dla mnie. Chociaż ostatnio sporo punktów rozdałem w siłę i odporność, także jest szansa, że mnie szybko nie zabiją. E, niemniej jednak... O, masz ty kurczaku! E, niemniej jednak e, poekspimy może jeszcze troszkę. Pokażę wam co, pokażę wam co i jak tutaj na ekspowisku, bo niektórzy z was może już przeszli tego questa, niektórzy nie. E, ale na bank musimy dotrzeć do drzewa pająków, które będzie teraz, e, tak? Pajęcze drzewo, tak. Do pajęczego drzewa musimy dotrzeć. Zombiaczki aż na, już nam nie są straszne, bo są na tapa e, i to bez żadnych miksturek, ani bez niczego. Trochę jednak jestem już wyskilowany, bo mam chyba pięćdziesiąty poziom postaci już, czy jeszcze nie mam? Chyba mam pięćdziesiąty pierwszy albo pięćdziesiąty drugi, a pięćdziesiąty drugi poziom postaci mam, więc nie ma tragedii. E, natomiast, no kurczę, powiem wam szczerze, zobaczymy, na ile etapów mam pająki, co? Czy uda mi się pająka zdjąć na tapa? Jak uda mi się pająka zdjąć na tapa, to jeszcze, to jeszcze nie jest tak tragicznie. A dobra, schodzą na tapa. Je, yeah, dobra. Widzowie, to teraz to... Ej, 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 nie, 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 odejdź, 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 pójdź won, pójdź won. Pójdź won! Co za głupie pająki, no ale plus jest taki, że są na tapa już. Jezu, ja pamiętam, jak ja musiałem się męczyć z tymi pająkami, a teraz są po prostu na jednego tapa. Więc to jest, dla mnie to jest kozak. Bo nie muszę się specjalnie martwić o to, ale no tutaj, tutaj się nie odważę przejść przez tą jaskinię bez, bez mikstury szybkości i regeneracji. Także ja sobie spijam tą miksturę szybkości i regeneracji, bo no kurczaki, powiem wam widzowie, no ja się nie odważę, ja się nie odważę. Zwyczajnie się po prostu nie odważę przejść przez tą jaskinię. Ej, ale tu jest ciemno. Łojeluju. Głupie silverfishe! Dobra, dobra widzowie, dobra. Najgorsze za nami, najgorsze za nami, bo ta jaskinia jest po prostu czymś strasznym dla mnie, ja jej nienawidzę. Nienawidzę tej jaskini z prostego względu, że to są tu po prostu silverfishe, które są najbardziej upierdliwymi mobami, jakie są. Oczywiście nie licząc tych schodów, nie wiem, kto je robił, ale administracja. Oni to zrobili specjalnie, żebym ja tu spadał. Ej, dobra. A gdzie tu jest wyjście? Aha, tędy. Bo to jest kapliczka, tak? Dobra. Elo, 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 mam cię na tapa? Nie mam cię na tapa, ojej!
Oj, oj. Robi się problem. Myślałem, że on mnie natopa. Ile, na ile mam cię strzałów? Raz, dwa. E, dobra. No dwa też jest, to też nie jest źle. W takim razie lecimy na miksturce prędkości. Pójdę tutaj prawą stroną przez Endermany, bo tutaj jest... Czekajcie, jest jeszcze tylny cmentarz. Mhm, tylny cmentarz. To jest tutaj, tak? U Edków z Gretków. Cześć, Edek. Siema, Edek. Siema, pójdziesz won. Co to były za odgłosy? Halo! Czym jest tylny cmentarz? A, tu ktoś nam widzę walczy. Z Edkami, ale nie wiem, gdzie jest tylny cmentarz. Znaczy, no wiem, że musimy przejść do końca. Będzie mnie gonił? Goni mnie. O ty luju. Ale nie wiem, gdzie dokładnie, żeby się nie okazało tak, że... Czekajcie, no bo krowy teoretycznie powinny być tylnym cmentarzem. No pole wiedźm. Przed polem wiedźm jest tylko, są tylko krowy. Czemu tu pada? Boże kochany, zacząłem nagrywać odcinek i zaczęło padać. No to jest jakaś abstrakcja. Tylny cmentarz. Ej, widzowie, to chyba nie jest tu. Czyżby tylny cmentarz to była ta jaskinia po lewo? Dobra, widzowie, zaliczyło nam tylny cmentarz, to było tutaj, w tym miejscu za kapliczką, także dziwne, powinno być tutaj normalnie. Ej, słabo, bo mój kurde, moje ognio coś nie działa i skończyły mi się do tego poty i jak ja mam dojść do Gianta? Halo! Dobra, także widzimy się przy krowach. Ruszamy dalej w naszą wyprawę po bagnach i ekspowiskach. Kurde, nie fajnie, że mi się ta pogoda tak zepsuła. No ale co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tutaj są krówki, tu widzowie sobie, no widzowie, znaczy widzowie, gracze sobie expią ogólnie, ale pewnie może ktoś z widzów też teraz jest i expi, tylko że na innym T H. A ja w tym czasie muszę dotrzeć do pola wiedźm. Ej, a wiecie, że za, dalej niż za polami wiedźmy nie byłem, nawet nie wiem, w którą stronę tam się idzie dalej. I do tego jeszcze noc zapada, no nie wierzę w to. Jezu kochany, ja to mam jakiegoś naprawdę pecha. Zacząłem nagrywać, to się robi raptem wszystko, nie? Raptem zaczyna padać deszcz, raptem robi się noc. Eee. Cóż widzowie, ja chyba muszę zrobić tak, że wyłączę wam shadery, no bo to teraz się robi totalnie przegięcie. Dobra, wyłączyłem shadery, bo stwierdziłem, że tu będzie po prostu dla was za ciemno. Eee, a chcę jednak, żeby ten materiał jakoś wyglądał. Więc idziemy dalej. Tu są pola wiedźm. Ej, potka, fajna, wezmę se. O, okej, dobra, tu coś mamy. Lecimy dalej, lecimy dalej.
Lecimy do samego bossa. Została ostateczna jaskinia. Kurde, i tam jeszcze nie byłem. Nawet nie wiem, jak to wygląda, widzowie. Ostateczna jaskinia. Ej, to do jaskini może wyło- wyłączę ten. Włączę shadery z powrotem, co? Bo tam jednak i tak będzie ciemno jak witaj w drogi wędrowcze. Idziemy spotkać... Idziemy stanąć twarzą w twarz z bestią, e, którą jest ostateczna jaskinia. Gdzie tu jest ten giant? No nie, naprawdę? Nawet tutaj musieliście zrobić parkour? Jakbym nie był wystarczającą kaleką w tą grę. Ale to nie jest ostateczna jaskinia, to są jeszcze pająki. Ej, wiecie widzowie? Ja szczerze nie wiem, którędy iść. Nie widzę tutaj drogi. Aha, nie, no to fajnie, czyli ja tu umrę w sekundę. Mówiłem, że ja nienawidzę tej gry? Dobra widzowie, próba numer dwa, tym razem się cofnąłem po potki. Mam miksturę szybkości, także ciach. Miksturę siły, ciach. Miksturę regeneracji, ciach. A tu mamy co? Miksturę leczenia i miksturę regeneracji jeszcze raz. Dobra, hu, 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 lecimy. Tym razem mnie nie zatłuką. A może zatłuką? Kto robił ten labirynt? Halo! <laughs> Nie przejdę tego! Eee. Dobra. Próba numer milion czterysta osiemdziesiąt dwa, tylko tym razem z koksem. Znaczy problem jest z tym, że no właśnie, one się tu spanują, ja ich nie widzę w ogóle, gdzie one są. To jest za dużo pajęczyn. No nie idzie tędy przejść, halo. No przecież no nie da się, no nie da się! Dobra widzowie, zdenerwowałem się, zapytałem ludzi na czacie, powiedzieli Paiks, przejdź to z miksturą niewidzialności. Mówię, geniusze, czemu ja na to nie wpadłem? Także teraz nie ma opcji, ja już się kolejny raz nie dam rady, nie pozwolę zabić mikstura niewidzialności. Walimy na Teutatesa. Ja ją wypiłem? Halo?
Czemu to nie działa? <laughs> O, dobra. Musiałem się cofnąć na działkę i teraz szybko na ekspowiska i mam osiem minut, bo na ekspowisku nie mogłem tego wypić. Nie wiem dlaczego, chyba zablokowali, ale na szczęście wszystko idzie obejść na patencie. E, także e, gdzie jest teleporter? E, N J? N J? Jezu. N J, wy mnie tepnij. Dobra, grzejemy do jaskini. Dobra widzowie, sprawa wygląda tak, że dwie minuty na tej potce zmarnujecie na dojście tu, także bez niewidzialności na poziomie ośmiu minut, no jakby totalnie nie macie szans tutaj dotrzeć. Bo nie wiem, na ile jest ta wcześniejsza potka na minutę, coś takiego, nie? Ale jestem już w pełni niewidzialny, do tego mam koksa i teraz ja se przejdę obok tych pająków i one mi gówno zrobią. Koniec tego dobrego. Se przejdę na patencie, pan normalnie, hyc. I co mi zrobicie, gówniaki? Co? Myśleliście, że jesteście cwani, co? A tu patrz. Czemu mnie zaatakował? Czemu? Co? Przecież byłem niewidzialny! Oszukali mnie. Oszukali mnie! <laughs> Dobra widzowie, szczerze nie mam pojęcia, jak to przejść. Spróbuję teraz na tym, rzucając enderperłami. Mam tylko dwie, ale no ciul, może się uda. No głupi pajęczyny! Kto to projektował? Aha, czyli, czyli umarłem. Ja miałem pięćdziesiąty poziom, jak tam przychodziłem, mam drugi. To jest nie fair, ta gra mnie dołuje. No nie, nie gram w tą grę. Nara. Nie no dobra, odcinek muszę nagrać. Czemu ja? <laughs> Czemu ja? Zróbmy inaczej. Dobra, kto chce mi pomóc na nagrać odcinek i przejść quest do bossa T H exp trzy. Dobra. Let's go. Idziemy. Patrzcie, ja mam tutaj trzy pięćdziesiąt. Czekaj, le... jesteśmy na pierwszym, bijemy bossa, jak chcesz, to chodź. Lecę, lecę, czekamy jeszcze chwilę. Dobra, zbieramy ekipę, zbierałem ekipę, widzowie. <laughs> Może nie umrę. Let's go, let's go, chłopaki, bo ja, ja nie, nie mam, jak ja nie jestem jakiś dobry w tę grę, nie? No nie, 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 czemu mnie, czemu mnie? Czemu te gówna atakują właśnie mnie?
Mam dość, mam dość, widzowie. Zrobimy do tego drugie podejście, ja się muszę bardziej przygotować, bo to jest totalnie unreal, ja tego inaczej nie przejdę, także... Nie, zasub-, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, nade mną ostatnia piątka followersów i widzimy się w kolejnym odcinku, bo już z godzinę to nagrywam, jak nie lepiej, ile ja to nagrywam? No godzinę to nagrywam i ja od czterdziestu pięciu minut walę się z pająkami na łeb. I'm done, I'm done. Nie zapomnijcie zasubskrybować, ja się z wami żegnam. Elo!
Niewątpliwie jednak wniesie to cenną wiedzę do tworzonego przeze mnie bestiariusza. E, bestiariusza. E, kto to kurwa pisał?